Cześć i czołem. Wiosna na złomie? No wiosna to może nie jest, ale i tak już jest lepiej. Jeśli chodzi przynajmniej o pogodę. Słoneczko świeci, co prawda lekki mróz, ale to nie przeszkadza. Tylko kurczę, fantów brak. Tu sobie odłożyłem ramkę rusztowania elewacyjnego. Przecież mam wrażenie, że akurat to jest krzywe. Dobrze już znanego wam. O, ile to ma? Chyba około 18 kg. Ale dzięki temu odkryłem pewną kopalnię. Patrzcie, jaka tam jest kopalnia cybantów. Ile tam tego jest? O, widać czy nie widać? Czekajcie, może rzucę tą blachę. Wtedy wam pokażę. Dobra, trochę to poodgarniałem. I patrzcie, kurde, no dobre cybanty. Może nie jakieś wielkie, ale ile tego jest? Tam jest jeszcze jakaś grzechotka, tam są jeszcze cybanty. Kurde, pogrzebię tu trochę, co? O, tam jest jakiś większy cybant. O, fajnie. To po złoty 70 za kilogram? Mega, mega, mega. Grzebiemy. Patrzcie, ile tego natargałem. Jeszcze grzechotkę wziąłem ja to. To jest tylko ten dzyndzel uszkodzony, ale jako złomowa będzie w sam raz. Oj. Dobra, to nam niepotrzebne. Tyle cybantów zebrałem. No plus jeszcze ta ramka. Jeszcze zobaczę co na grubym, bo reszta to... Aha, tu jest jeszcze żyrandol od gierka pierwszego, ale to też może zostawimy, co? No i reszta to już. Reszta już chyba raczej śmieci. Chociaż jeszcze gruby. Co na grubym spytacie? Właśnie nic ciekawego. Pręty zbrojeniowe, tylko jakieś nawet ogryzki. Tam jakaś przekładnia od autka. Może być od Fiata. O. Silniki. Stary piec. Błoto. Może stanę sobie na piecu. Nie ma nic ciekawego, no. No też te cybanty i ta ramka rusztowania też cieszy. Jest tu coś ciekawego, czy nie ma? Stare koło. Nic. Sami widzicie, że nic. No ale nie mogę narzekać. Cybanty w tych pieniążkach. Jeszcze zobaczmy na szybko żeliwo. No może tu coś będzie. No, fajne ten płaskowniki do stołu czy do czegoś. Też spoko.
No, także dla tworzenia, jak ktoś tworzy, też by się ktoś odnalazł tutaj. No tak, to. Dobra, biorę to swoje i lecimy. Ramkę rusztowania i przyczepkę zresztą. Przyczepkę z komarka chyba, ale ramkę rusztowania już znacie, więc może wam nie będę pokazywał. Ramka prosta, w cenie złomu. Rusztowanie elewacyjne, nie wiem, bo nie wiem, czy powiedziałem. Ach, tutaj jest wiele ciekawszych rzeczy. Ta grzechotka, YATO. Tutaj tylko coś się stało. Ale to jest wszystko do ogarnięcia. A jak nie, na upartego nawet do zaspawania. Tutaj czy tutaj. I jako złomowa grzechotka super. W ogóle muszę sobie wreszcie zebrać te wszystkie złomowe narzędzia. I też może o tym zrobię odcinek. A może i nie zrobię. Zobaczymy. Ale grzechotka fajna, chromo. YATO to też nie jest takie znowu badziewie. Chińska firma, bo chińska. Czy firma, polska produkcja chińska, o. Ale jakoś się trzymają, więc nie ma co narzekać. Zresztą sami pewnie o tym dobrze wiecie. No i ta przypadkowa skarbnica tych cybantów. No, głównie to są M6, znaczy na M6. Jaka to będzie średnica? Na 50? Może być 50, może być 55 nawet, coś takiego. Wiadomo, M6 to nie jest jakaś wielka potęga, ale znowu też nie przesadzajmy. O, te chyba były nówki nawet nieużywane. Dużo to jest nieużywanych cybantów, naprawdę dużo. Ile ich wziąłem? Ho, tyle ile widzicie. O, wziąłem też jeden taki większy, akurat ten był używany. O, tu jest na ósemkę. Też chyba leżak, czy używany? Używany chyba, widać, że ząbki pojedzone. Tutaj, tutaj i tutaj gdzieś jest druga część, o, też na ósemkę. Co tu mamy jeszcze? Szóstka, raczej to są szóstki same. Znaczy śruby M6. O nie, ta jest nawet mniejsza. To będzie M5 nawet. No to nawet M5 jakaś się znajdzie. No ale takie rurki tak od 40, 45, 50. No wiadomo, że tutaj to więcej. O, tutaj jeszcze inne. No, także jak za złoty 70 za kilogram to chyba fajnie. A ile zapłaciłem? Za to i za tą ramkę rusztowania to ważyło 23 kilo i zapłaciłem 40 zł chyba bez 90 groszy. Coś takiego. Także, a i z tą grzechotką. Także, no. Aż z ciekawości sprawdzę, ile kosztuje taki jeden cybant. Cześć, no to sprawdzamy. Allegro, okno incognito, cybant M6. Proszę bardzo.
O, 4,70. 6 zł. Dobra, weźmy ten 4,70. Średnica na rurę 44. O, to by się nawet zgadzało. O, co to za badziew. No, cybancik jak cybancik. O, uchwyt jak uchwyt. Co tu pisać? Pozdro za komentarz. I wam napiszę, ale uważam, że to był dobry biznes. Jeszcze tam zostawiłem dużo tych cybantów, bo stwierdziłem, że no bez przesady. Tego tyle nabrałem, że mi starczy na całe życie majsterkowania, a nie ktoś inny też się ucieszy. Bo raczej handlować tym... O, to też na ósemkę. No raczej też można, chociaż z drugiej strony handlować, wysyłać to. Ile się zarobi z takiego jednego z 5 złotych? Tylko że znowu to jest dużo. A no nie wiem, ja akurat nie chciałem tym handlować, dlatego wziąłem tylko tyle, resztę zostawiłem, niech ktoś inny sobie skorzysta. No. I taki to był miły, przyjemny wypadek. Wypad, a nie wypadek. Wypad przy już prawie wiosennej pogodzie. Także dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Do koniec wam powiem, że muszę się wreszcie kopnąć 4 litery i oprócz tych kluczy złomowych muszę sobie brać jakieś środki materiałowe, bo jak znajdę dużo takich rzeczy, to zawsze się tym kończy, że szukam jakiejś reklamówki po całym złomie. No, czysta głupota. Muszę sobie wrzucić kilka materiałowych, niech tam będą. Także to tak na koniec, taka wisienka na torcie.